Witam na kanale Kryptonol. Dzisiaj przedstawię Wam opowieść o 25-latku z ambicją i wizją swojej przyszłości. Za moich czasów nikt nam tego nie pokazywał, ani nikt nas tego nie uczył. Bardzo ważne jest budowanie finansowej niezależności przed 40. Marzenie o wczesnej emeryturze to coraz częstszy cel młodych ludzi. Praca za granicą to doskonały start, by przyspieszyć realizację tego marzenia. Jak może to zrobić młody chłopak, który chce osiągnąć finansową niezależność w wieku 40 lat? Opiszemy tutaj pierwsze kroki ku finansowej wolności. Po pierwsze i najważniejsze, ustal realny cel. Określ konkretną kwotę, która pozwoli Ci na osiągnięcie finansowej niezależności. Pamiętaj, że koszty życia zmieniają się, więc regularnie aktualizuj swoje obliczenia. Mając już ustaloną konkretną kwotę, zbuduj solidny budżet. Śledź swoje wydatki, oszczędzaj część zarobków i inwestuj. Należy pamiętać, że nawet niewielkie kwoty regularnie odkładane mogą przynieść duże efekty w długiej perspektywie. Inwestuj w siebie. Rozwijaj swoje umiejętności, zdobywaj nowe kwalifikacje. To zwiększy Twoje szanse na awans i wyższe zarobki. Teraz zobaczymy, gdzie inwestować, by osiągnąć swój cel. Możesz zainwestować w rynek akcji. Akcje to jedna z najbardziej popularnych form inwestowania. Możesz inwestować bezpośrednio w pojedyncze spółki lub poprzez fundusze indeksowe, które odzwierciedlają cały rynek. Na przykład fundusze inwestycyjne to świetna opcja dla osób, które chcą dywersyfikować swoje portfolio i powierzyć zarządzanie swoimi pieniędzmi profesjonalistom. Kolejnym tematem są nieruchomości. Inwestycje w nieruchomości mogą przynieść stabilny dochód z najmu oraz zyski z wzrostu wartości nieruchomości. Omówimy kilka przykładów na końcu filmu. Kryptowaluty to jest dopiero rynek, na którym można dużo zarobić i reinwestować na przykład w nieruchomości. Kryptowaluty to rynek o dużym potencjale, ale również o wysokim ryzyku. Jeśli zdecydujesz się inwestować w kryptowaluty, rób to ostrożnie i użyj tylko część swoich oszczędności. Jeśli masz pomysł na własny biznes, może to być doskonała droga do finansowej niezależności. Pamiętaj jednak, że prowadzenie własnej firmy wiąże się z dużym ryzykiem. Mając własny biznes, nie tylko jesteś swoim szefem, ale pracujesz na swoje marzenia, a nie na marzenie innych. Zapamiętajcie, bo było to bardzo ważne zdanie. Jak myślisz, jak przyspieszyć budowanie majątku? Inwestuj długoterminowo. Im dłużej będziesz inwestować, tym większe masz szanse na osiągnięcie wysokich zysków. Następnie korzystaj z efektów składanych. Oprocentowanie od zysków reinwestuj, aby jeszcze szybciej pomnażać swój kapitał. Przede wszystkim ucz się na błędach. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Nie bój się popełniać błędów, ale wyciągaj z nich wnioski. Najważniejsze jest, żebyś z każdą inwestycją konsultował się z ekspertem. Jeśli nie masz pewności, jak inwestować swoje pieniądze, skonsultuj się z doradcą finansowym. Osiągnięcie finansowej niezależności w wieku 40 lat to ambitny cel, ale jak najbardziej realny.
Kluczem do sukcesu jest konsekwentne oszczędzanie, inwestowanie i ciągłe doskonalenie swoich umiejętności. Pamiętaj, że droga do bogactwa nie zawsze jest łatwa i szybka, ale warto podążać za swoimi marzeniami. Rozwiniemy wątek inwestowanie w nieruchomości, solidny fundament Twojego portfela. Inwestowanie w nieruchomości od lat cieszy się niesłabnącą popularnością. Jest to forma lokowania kapitału, która oferuje wiele korzyści, takich jak stabilny dochód pasywny, zabezpieczenie przed inflacją i możliwość długoterminowego wzrostu wartości majątku. Dlaczego warto inwestować w nieruchomości? Po pierwsze, stabilny dochód. Wynajem nieruchomości zapewnia regularny przepływ gotówki, co może być podstawą budowania pasywnego dochodu. Inwestycja w nieruchomości niweluje zagrożenie inflacją. Nieruchomości historycznie chroniły wartość majątku. Następnym punktem jest wzrost wartości. Ceny nieruchomości na długiej perspektywie zazwyczaj rosną, co pozwala na zysk z odsprzedaży. Pamiętaj o dywersyfikacji portfela. Nieruchomości mogą być doskonałym uzupełnieniem innych inwestycji, zmniejszając ryzyko związane z wahaniami na rynku finansowym. Oto kilka przykładów inwestycji w nieruchomości. Nieruchomości na wynajem. Klasyczna forma inwestycji polegająca na zakupie mieszkania, domu lub lokalu użytkowego w celu wynajmu. Można wynajmować długoterminowo, na przykład mieszkania, lub krótkoterminowo, na przykład apartamenty wakacyjne. Flipping to szybki zakup nieruchomości, przeprowadzenie remontu i sprzedaż z zyskiem. Wymaga wiedzy o rynku i umiejętności negocjacji. Następna to nieruchomości komercyjne. Inwestycje w biura, sklepy, magazyny czy hotele. Zazwyczaj wymagają większego kapitału początkowego. Są także fundusze inwestycyjne nieruchomości dla osób, które chcą zainwestować mniejsze kwoty lub nie mają czasu na samodzielne zarządzanie nieruchomością. Ostatnia to nieruchomości zagraniczne. Inwestycje w nieruchomości za granicą mogą przynieść wyższe stopy zwrotu, ale wiążą się z większym ryzykiem. Na co zwrócić uwagę przy inwestowaniu w nieruchomości? Lokalizacja. Wybierz nieruchomość w miejscu z dużym potencjałem wzrostu cen i stabilnym popytem na wynajem. Stan techniczny przed zakupem. Dokładnie sprawdź stan nieruchomości, aby uniknąć kosztownych remontów. Koszty utrzymania. Oblicz wszystkie koszty związane z nieruchomością, takie jak czynsz, podatki, ubezpieczenie i koszty zarządzania. Rentowność. Oblicz potencjalną rentowność inwestycji, porównując koszty zakupu i utrzymania z przewidywanymi przychodami z wynajmu. Dywersyfikacja oszczędności. Nie inwestuj wszystkich swoich środków w jedną nieruchomość. Dywersyfikacja portfela w nieruchomości może zmniejszyć ryzyko. Inwestowanie w nieruchomości może być doskonałym sposobem na budowanie majątku, i zabezpieczenie przyszłości finansowej. Jednak wymaga starannego planowania, analizy rynku i odpowiedniego zarządzania. Przed podjęciem decyzji o inwestycji warto skonsultować się z doradcą finansowym. Ważne! Powyższy artykuł ma charakter informacyjny i nie stanowi porady inwestycyjnej. Przed podjęciem decyzji o inwestycji w nieruchomości skonsultuj się z profesjonalistą.